Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy do telefonu Motorola Edge 60 Fusion możesz wsadzić dwie fizyczne karty SIM. Odpowiedź brzmi, nie możesz tak zrobić. I jeżeli otworzymy sobie kieszonkę na kartę SIM, zobaczymy, że możemy tutaj po jednej stronie wsadzić kartę SIM, natomiast po drugiej stronie kartę SD. Dlatego do tego telefonu możemy wsadzić tylko jedną kartę SIM. Jeżeli chcemy sobie wyciągnąć, nawet jeżeli wyciągniemy tutaj jedno oraz drugie, to mamy napisane po jednej stronie karta SIM 1, ale po drugiej stronie jest napisane tylko i wyłącznie SD, więc to nawet nie jest slot tak jakby dzielony, żeby móc tutaj wsadzić i kartę SD, znaczy kartę SD lub kartę SIM. Po prostu tu jest tylko i wyłącznie slot na kartę SD, a tutaj na kartę SIM. Więc możemy wsadzić do tego telefonu tylko jedną kartę SIM. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!